Każdego ambitnego ucznia i studenta. To niewątpliwie również furtka do przyszłej kariery zawodowej młodego człowieka. Jednym z takich wyróżnień jest Global Student Prize. To wyjątkowe wyróżnienie dla najlepszych uczniów i studentów na świecie. Podczas wyboru laureatów kandydaci do statuetki oceniani są za osiągnięcia akademickie, wpływ na rówieśników, wkład w społeczność, kreatywność oraz innowacyjność. Wyłoniony zwycięzca otrzymuje 100 tysięcy dolarów.
Wyszukanie?
Jesteśmy, proszę Państwa, ambasadorka życzliwości młodego pokolenia. Witamy bardzo serdecznie Marcelina Maciąg, finalistka konkursu Global Student Prize 2024.
Dzień dobry.
Gratulujemy serdecznie. Aleksandra Wolska, mama Marceliny. Wielkie gratulacje.
Dzień dobry.
Sylwia Kościkiewicz-Gryc, nauczycielka języka angielskiego, laureatka konkursu Global Teacher Award 2023. Też serdeczne gratulacje.
Dzień dobry.
Panie się nie pogniewają, że zaczniemy od Marceli. Powiedz w ogóle, co ci wpadło do głowy?
Co mi wpadło do głowy?
Tak, dlaczego?
Pasja, zaangażowanie, dużo pracy i wspaniali ludzie dookoła. Projekty, które realizuję, to jest praca z młodzieżą. I w ostatnich 2 latach poświęciłam 1700 godzin pracy społecznej ponad szkołę, co oznacza ponad 10 miesięcy pracy, pracy po szkole, pracy pomiędzy kartkówkami, egzaminami, w weekendy, w wakacje, w czasie wolnym, żeby realizować projekty, które mają znaczenie dla młodych i które też pomagają młodym w ich codziennym życiu.
A bawiłaś się trochę w tym czasie, czy nie było czasu już na to?
Zadowolona.
W dobrostan, definitywnie w dobrostan młodzieży i zdrowie psychiczne.
Co to za jednostka w ogóle? Nie, no, gratuluję, naprawdę, szacunek, ale nie zatraciłaś się troszeczkę? Jest wszystko okej? Poukładane?
Jest
No błysk w oku, zobacz, zobacz, wszystko jest poukładane.
to najlepszy czas zobaczyć, że praca, którą robię, którą działam, występowanie na konferencjach, projekty, tutaj Youth Kindness Revolution, czyli inicjatywa, którą organizujemy, idzie już na skalę globalną i że taka nagroda, dokładnie.
Mhm. I to cię cieszy. Fantastycznie, bo już powiedziałaś o występowaniu na różnych wydarzeniach. Wiemy, że ich było 116 aż w twojej działalności. Ja pozwolę sobie przytoczyć twoje motto. Nikt nie może zrobić wszystkiego, ale każdy może zrobić coś. Jakie to mądre, dojrzałe.
Dokładnie. Bardzo dziękuję. Tak, motto powstało, ponieważ wierzę, że każdy, nieważne w jakim jest wieku, może działać już od najmłodszych lat. Nie potrzebujemy zgody na to, żeby działać. To jest to, że chce nam się działać i że widzimy potrzebę. Ja mając 13 lat, moja bardzo bliska mi przyjaciółka powiedziała mi, że jest ofiarą zdrowia psychicznego i że ma czarne myśli. Ja jako trzynastolatka w 7 klasie podstawówki nie wiedziałam, jak zareagować, a w szkole nie uczymy się o wsparciu rówieśniczym.
Już wtedy, w wieku 13 lat, zaczęłam wchodzić głębiej w zdrowie psychiczne, jak reagować na takie problemy. I właśnie stąd narodził się pomysł niebieskiej skrzyneczki zdrowia psychicznego, którą dzisiaj realizuję w ramach Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego i która już trafiła do mazowieckich szkół, wspierając młodzież, żeby od 1 września już ponad 60 tysięcy mogło z niej skorzystać oraz inicjatywy takie właśnie jak Give Kindness Revolution.
Wyjaśnijmy naszym widzom. Powiedz, Marcelino, niebieska skrzynka, co to jest za miejsce, czy też no właśnie niebieska skrzynka, do czego ona służy?
Niebieska skrzyneczka to bezpieczne, anonimowe miejsce w szkole, do której młodzi mogą wrzucać swoje przemyślenia, problemy, ale co ważniejsze, to co widzą w szkolnym społeczeństwie. To jest to, że jeśli widzą, że w swoim otoczeniu mają kogoś, kto potrzebuje tej pomocy, ale kto boi się zareagować albo nie wiedzą, jak tej osobie pomóc, to właśnie ta niebieska skrzyneczka, za którą odpowiada psycholog szkolny, jest tym miejscem, do którego młodzi mogą zgłosić swoje potrzeby, tak żeby została tym osobom udzielona pomoc.
Ja tak jestem obserwatorem. Patrzę na Klaudię, jej szczęka opadła do ziemi w ogóle. Tam czasem zada jakieś pytanie, ale mama w ogóle ma błysk wokół, jest wzruszona, jest mega dumna.
Jesteśmy wzruszeni, wiesz, naprawdę.
Ja się nie dziwię w ogóle. Naprawdę wyjątkowa córka, gratuluję. Trzeba ją było w ogóle jakoś zainspirować, czy od małego była taka zdolna i wykazywała właśnie takie zainteresowania?
Od małego była zainteresowana światem i te tworzenie mott różnych życiowych było zawsze Marceliny dobrą przestrzenią, bo jak była malutka i doświadczaliśmy, to wymyśliła motto: nowe doświadczenia to szansa na nowe pasje, które się pięknie wbiło w to, co robimy rodzinnie, czyli ja postrzegam rolę naszą jako rodziców, rolę nauczycieli, jako osób, które towarzyszą młodemu człowiekowi, dziecku, później młodemu człowiekowi rozwijać swoje talenty, poznawać pasje. Uczymy ich zafascynować się światem. W związku z tym w taki sposób też my jako rodzice pracowaliśmy z Marceliną, braliśmy udział w festiwalach, uczestniczyliśmy w wielu rzeczach, żeby mogła doświadczyć, żeby zobaczyć, jakie ona ma talenty, bo nie zawsze jest tak, że to, co robią rodzice, będzie chciało robić dziecko. A naszym zadaniem było pokazać jej świat. A ona pięknie to podniosła.
Inspiracją mogą... Bardzo nawet pięknie. Inspiracją też mogą być poza rodzicami nauczyciele, jeżeli też dają taki przykład. Tutaj pani Sylwia również brała udział w prestiżowych konkursach.
Tak.
Chcieliśmy zapytać panią o ten aspekt w ogóle brania udziału w różnych konkursach, olimpiadach, bo to się robi po coś, prawda? To się gdzieś tam w przyszłości powinno teoretycznie zwrócić. W jaki sposób, nie wiem, znaleziemy lepszą pracę na 100% wtedy?
Ja uważam, niekoniecznie. Ja myślę, że teraz dla Marceliny to nie jest najważniejsze. Myślę, że ta nagroda i to wyróżnienie to jest potwierdzenie. Keep going, Marcelina, to jest dobra droga, najlepsza, jaką mogłaś wybrać. Myślę, że ona też jest inspiracją dla młodych ludzi i pokazuje nam wszystkim, że młode pokolenie może zmieniać świat. Świat szkoły, świat edukacji. Ma ogromny wpływ na młodych ludzi. Przecież taka niebieska skrzyneczka w szkole może uratować jedno życie. Także mam nadzieję, że keep going. <laughs>
Pani Sylwia, ale co pani dała nagroda, którą pani zdobyła, czyli Global Teacher Award 2023? Czym była dla pani?
Po pierwsze, bardzo wysoko powieszoną poprzeczką, którą jak na olimpiadzie trzeba teraz doskoczyć i przeskoczyć. Ale tak serio mówiąc, no po prostu wzięłam się dalej do pracy po powrocie z rozdania nagród. Dla mnie cennym, bardzo cennym było to spotkanie, kiedy odbierałam nagrodę w New Delhi, bo spotkałam tam 200 wyróżnionych edukatorów i nauczycieli z całego świata. Wymienialiśmy się swoimi pomysłami na projekty i natychmiast rozpoczęliśmy współpracę po powrocie do Polski.
Macie kontakt dalej? To się rozwija?
Tak. Już ze szkołami europejskimi i z Turcją Erasmusy realizujemy, a ze szkołami z Azji i z Afryki no, na razie próbujemy ustalić jakieś pomysły na projekty.
Jednak to ma wpływ, ułatwia trochę pracę, bo pani również i tutaj...
Oczywiście, oczywiście już mam kontakty, oczywiście.
No, a ty co masz w głowie teraz, jeżeli chodzi o przyszłość, jako uczelnię już może chyba ten czas, co?
To już powoli zaczyna być ten czas. Jeszcze przede mną klasa maturalna. Teraz skończyłam trzecią klasę liceum, więc jeszcze rok. Ale już niedługo zaczynają się aplikacje. Moim marzeniem jest pójść do Stanów w przyszłości. Już dzisiaj ukończyłam wiele kursów na uniwersytetach w Stanach Zjednoczonych, między innymi na Yale University i na Harvardzie, skąd wróciłam tak naprawdę 2 dni temu. Więc jeszcze delikatnie na jetlagu. Tam studiowałam neurobiologię i zdrowie psychiczne, tak żeby wrócić do Polski i tą wiedzę, którą zyskałam na uniwersytetach, teraz przełożyć dalej na projekty, żeby jeszcze bardziej w sprawczy sposób zmieniły szkolne otoczenie.
Trudno jest aplikować na takie kursy, tak? Bo to były kursy, tak? Harvard i Yale, młodzieży z Polski. Jak przeszłaś tą drogę?
Na pewno jest to miejsce, gdzie dostają się bardzo niesamowite osoby z całego świata, które działają w swoich dziedzinach przez naukę, przez właśnie przedmioty humanistyczne. To są osoby, które już od dziecka zmieniają świat na lepsze i utrzymujemy kontakt z nimi przez cały czas. Jeśli chodzi o same aplikacje, to są eseje, rozmowy kwalifikacyjne, CV, praca, ogół pracy, którą wkładamy przez ostatnie lata. Podobny sposób tak właśnie jak na tę nagrodę, która patrzy tutaj pod kątem akademickim, jak i zaangażowania społecznego.
To jakie, Marcelino, są twoje teraz marzenia? O czym marzysz? Wiem, że masz też aspiracje polityczne, by zmienić świat.
Moim marzeniem jest zostać pierwszą kobietą prezydent, chociaż mam nadzieję, że nie pierwszą. Marzę o Polsce silnej, bezpiecznej, wolnej, która będzie silnym krajem. Nie chcę żyć w kraju podzielonym, a wierzę, że Polska naprawdę może być tym silnym krajem. Dlatego marzę, żeby zostać pierwszą kobietą prezydent ze względu na takich 7 głównych powodów. Po pierwsze, chcę działać na rzecz kobiet, przywrócić prawa, które kobietom się należą. Po drugie, działać na rzecz młodzieży, żeby budować edukację przyszłości, która też pomoże młodym walczyć na rynku międzynarodowym. Wspierać osoby starsze, które też potrzebują mieć tutaj między innymi i pieniądze, czas, też Jeśli chodzi o lekarzy, to żeby mieli to wsparcie, osobom niepełnosprawnym, przedsiębiorcom, żeby mieli tutaj bezpieczne miejsce, żeby też mogli ze swoimi biznesami wychodzić na rynek międzynarodowy. Więc tutaj pomysłów jest dużo. Marzę o Polsce wolnej, ale nie zrobię tego sama, dlatego
No właśnie, chciałem zapytać, masz wsparcie na pewno poza bliskimi, nie wiem, rówieśnicy też tak myślą jak ty, twoje koleżanki i koledzy?
wierzę, że pokolenie Z jestem pokoleniem zmiany, dlatego w tym przypadku trzeba byłoby zbudować silny, mocny rząd, który wierzy w tą samą wiarę, ale wierzę, że
Pokolenie Z jak mrówka Z, mrówka Z, czyli pracowici, a już słyszę, że ty jesteś pracowita.
dlatego wierzę, że jest to marzenie, z którym chcę podążać w przyszłości i ktoś musi zacząć.
No. Jeju.
Dlatego trzeba zaczynać.
Już zaczęłaś.
Już zaczęłam w tym wieku, idę do przodu. Już dzisiaj jestem przewodniczącą Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego, gdzie przewodniczę 51 młodzieżowym radnym i 9 komisjom. Oprócz tego 2 lata byłam w Parlamencie Młodych RP i w wielu właśnie młodzieżowych radach.
No jesteśmy pod wrażeniem.
Dzisiaj zrobimy sobie zdjęcie, żeby nie przegapić tego momentu, kiedy wszyscy będą sobie robić zdjęcia, a my już będziemy je mieli, co? Taki pomysł.
Jeszcze, Marcelino, dopytam, ponieważ 100 tysięcy, tak, nagrody jest, taka jest wartość tej ostatecznej ta osoba, która ją zdobędzie. Jaki jest pomysł na podział tych środków twój?
Moim marzeniem jest po pierwsze wesprzeć projekt Youth Kindness Revolution. Jest to projekt, gdzie zbieramy ambasadorów z całego świata. Już dzisiaj mamy zgłoszonych ambasadorów ze Stanów Zjednoczonych, z Chin, z Wielkiej Brytanii, którzy chcą działać. Dlatego w tym przypadku wydałabym między innymi pieniądze na realizację projektu, tak aby ambasadorzy mieli też pieniądze, żeby tworzyć i realizować projekty w szkołach, takie jak Dni Życzliwości, Dni Komplementów, Dni Dobrych Uczynków i szukanie cichych bohaterów, którzy są tak zwanymi dla mnie życzliwersami, którzy zmieniają nasze szkolne otoczenie i którzy właśnie swoją życzliwością i małymi aktami zmieniają nasze szkolne otoczenie, tak że możemy też wierzyć w ich oraz rozwijać niebieską skrzyneczkę.
Myślę, że pani Sylwia też szuka takich właśnie perełek w szkole i jeżeli pani już znajduje takie utalentowane dziecko, czy pani jakoś wy w ogóle jako ciało pedagogiczne wspieracie, jakoś macie listę tych takich organizacji, gdzie mogą tacy młodzi ludzie się zgłosić?
Tak, kierujemy, ale myślę, że opiekujemy się każdym uczniem w naszej szkole.
To na 100%. Mi chodzi o to tylko, że są niektórzy bardzo, bardzo ukryci.
Jeśli, tak.
Nie wszyscy potrafią tak ładnie mówić, jak nasza bohaterka, jak Marcysia, ale generalnie no i co z nimi?
No i kierujemy, podpowiadamy, co można zrobić. Także rodzice też korzystają z pomocy fundacji. Też mamy uczennicę, która studiowała w Stanach Zjednoczonych, także wystarczy pokierować i podpowiedzieć. Tylko trzeba chcieć, tak jak Marcelina.
Wystarczy pokierować, podpowiedzieć. Tutaj nauczyciele, wystarczy pokierować i podpowiedzieć. Też rodzice mają wielki swój udział w tym. No i wystarczy mieć marzenia, które się spełnia.
Dokładnie.
Dlatego, żeby dać taką radę młodym, ja wierzę właśnie w nowe doświadczenia, że poprzez próbowanie nowych rzeczy i nowych przestrzeni możemy odkryć swoją pasję. Ja zawsze marzyłam o śpiewaniu.
A właśnie poprzez uczestnictwo w jednym z programów telewizyjnych na publiczności zaczęłam kręcić wywiady z gwiazdami, tutaj osobami, które brały udział w programie i odkryłam swoją pasję do przemawiania publicznie i do tego, że właśnie a nuż ta ścieżka właśnie młodzieżowej polityki, którą chwilę później odkryłam, jest tą przestrzenią. No i właśnie dzisiaj tworzę takie marzenie i wielki zaszczyt być właśnie jedną z top 50 na całym świecie.
Ale myślę, że warto dodać, żeby trzeba jeszcze trzymać kciuki, ponieważ konkurs dalej trwa.
Wielki zaszczyt, gratulacje.
Ponieważ czekamy teraz na wyniki top 10 świata i na top 1.
Jest w 50, prawda? Tak?
Jest w 50 Changemakerów świata.
A ile tysięcy zgłoszeń?
Ponad 11 tysięcy. Więc już dzisiaj...
To już wygrana jesteś. Dla nas jesteś wygrana już.
Już dzisiaj wielki zaszczyt, teraz jeszcze konkurs trwa, już niedługo będziemy znać top 10, a później najlepszego ucznia tego roku. Dlatego proszę trzymać kciuki, tak samo telewidzowie, będę wdzięczna.
Trzymamy kciuki, życzymy powodzenia.
Marcelina na prezydenta.
I warto zmieniać świat.
O, Marcelina Maciąg, dziękujemy bardzo serdecznie.
To dobre, a to jest niezła pasja, no.
Dumna mama Aleksandra Wolska, dziękujemy serdecznie.
Bardzo nam miło.
Sylwia Kościkiewicz-Gryc, również dziękujemy
Dziękujemy.
Dziękuję.
bardzo za rozmowę.
Karierę wielką też marzył zrobić Kuba Sztojermark, no i chyba ją robi właśnie. Kubuś, prawda? Zgodzisz się ze mną?